Czas podsumować rok dwa tysiące dwudziesty. Cześć! A więc nazywam się Maciej Wyrodek i to jest moje podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego. Wpierw przyjrzymy się wydarzeniom, które ja najbardziej zapamiętałem z tego roku. Później przyjrzymy się ludziom, którzy uważam, że są warte uwagi przez to, co zrobili w dwa tysiące dwudziestym. Następnie przyjrzymy się moim dokonaniom z dwa tysiące dwudziestego, moim przemyśleniom i takiej tak naprawdę najważniejszej mojej retrospektywie, a później porozmawiam trochę o moich planach na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Więc ten odcinek to jest taki bardzo egocentryczny, skoncentrowany na mnie. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie i że znajdziecie coś dla siebie. Zaczynamy. Wiadomo, wszyscy pamiętamy, że COVID był na początku tego roku, ale ja najbardziej pamiętam początek tego roku z powodu pożarów w Australii. Dwa podcasty, które słuchałem, miały przez to dużo problemów, bo by-, były prowadzone przez Australijczyków. Te pożary tak naprawdę trwały ponad dziewięć miesięcy, bo one zaczęły się w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego i trwały praktycznie do marca. Yy, ogromna ilość zniszczeń, ogromna ilość szkód i chyba, jeśli dobrze rozumiem, najważniejszy okres, tak najbardziej niszczący, to był styczeń. Do tego stopnia, że pożary same się napędzały, tworzyły praktycznie huragany pyłu, który powodował, że nowe miejsca bardzo szybko się zapalały. No nie potrafię sobie wyobrazić, jakie są ogromne tych zniszczeń, że to jest niesamowite, bardzo dużo szkód. Australia, z tego co rozumiem, dalej czuje konsekwencje tych pożarów i to były jedne z największych, jakie wydarzyły się w historii. Oczywiście nie możemy zapomnieć o kowidzie. COVID zaczął się w dwa tysiące dziewiętnastym w Chinach, świat uderzył w dwa tysiące dwudziestym. Mnie dotknął na początku marca. Nie będę kłamał, w lutym ignorowałem. Już słyszałem dużo o covidzie, ale biorąc pod uwagę historię tych wszystkich ptasich, świńskich gryp, jakie to były paniki i jak mało z tego wynikało, nie traktowałem tego poważnie. Zmienił to podcast Sama Harrisa, gdzie rozmawiał z epidemiologiem i on poważnie tłumaczył, jakie są tego konsekwencje i co nam faktycznie grozi. To był początek marca i to był ten moment, w którym zdecydowałem, że przestaję traktować to, e, no po prostu jakoś ulgowo i się zacząłem przygotowywać. Mój ostatni dzień w pracy, takiej w biurowej przed kowidem, był piątego marca, gdzie w połowie dnia wyszedłem zrobić zakupy i planowałem resztę dnia pracować w domu. Miałem okazję wtedy zobaczyć, jaka jest panika w wśród ludzi. Będąc w Lidlu, szał, jaki tam widziałem, był niesamowity. Do tego stopnia, że będąc w Lidlu czułem niepokój. Po prostu czułem kołatanie serca i czułem się bardzo niedobrze z powodu tego, co widzę dookoła. Puste półki mnie nie przerażały, bo wiem, jak takie markety działają i wiem, że one po prostu nie nadążały z wykładaniem towarów bardziej niż faktycznie były puste półki, ale zachowanie ludzi było straszne. Um, no i tak naprawdę następne trzy miesiące spędziłem pracując w domu. W czerwcu, pod koniec czerwca wróciłem do biura i praktycznie już wtedy w różnym stopniu przerwami pracowałem w biurze przynajmniej dwa trzy dni w tygodniu. Ja niestety nie lubię pracować z domu, bardzo się wtedy niedobrze czuję. Oczywiście wiadomo, w firmie przechowywaliśmy wszystkie zasady bezpieczeństwa. No, ale niestety COVID mnie też dopadł. I że na sam koniec roku, po zmianie pracy w nowej firmie, e, dopadł mnie COVID. Teraz już jestem zdrowy. Już od paru dni jest zdjęta ze mnie kwarantanna i mogę wychodzić. Dzisiaj byłem na po raz pierwszy w takim dłuższym spacerze z rana i jestem bardzo wdzięczny em, za to, że wyzdrowiałem, że przechodziłem to stosunkowo łat- łagodnie. Chociaż jak zobaczycie parę wideo od mniej więcej trzynastego, bo podejrzewam, że wtedy już byłem chory na kowida, mimo że diagnozę dostałem osiemnastego, to nie było ze mną najlepiej. A i tak przechodziłem stosunkowo łagodnie. To, co bardziej mnie dotknęło, z powodu, że pracowałem w Objectivity, a Objectivity głównie jest na rynku brytyjskim, to jest właśnie Brexit. Brexit de facto wydarzył się na początku tego roku, że członkostwo Wielkiej Brytanii zakończyło się trzydziestego pierwszego marca i tak naprawdę dzisiaj z punktu widzenia, kiedy oglądacie to wideo, jest ostatni dzień okresu przejściowego. Przyznam się szczerze, nie wiem, w jakim miejscu stoją z tym wszystkim, ale z tego co wiem, stoimy bardzo źle. I jest to coś, co mnie bardzo niepokoi. Jestem ciekaw, jak to się odbije na ekonomii naszej Europy, kontynuacja tego Brexitu. Wydaje mi się, że temat kowida bardzo przyćmił temat Brexitu, choć on też dużo dołożył do problemów ekonomicznych, jakie obecnie mamy. Także to jest rok, kiedy wiele firm zaczęło dostawać po dupie z perspektyw P R-owych. Apple miało bardzo dużo sytuacji związanych z antykonsumeryzmem, z antymonopolem i pierwszą taką sytuacją, którą ja zarejestrowałem, było Apple versus Hay. O tym sytuacji rozmawialiśmy nieraz w ciągu I T Morning, było w ogóle nieraz o tym, tak samo jak Apple versus Epic.
Czyli mianowicie o tym, jak właśnie te duże firmy, jak Apple, jak Google, jak Facebook, zaczynały w końcu być oskarżone o monopolizm i mimo że to nie są pierwsze razy, kiedy, kiedy to się dzieje, jest o wiele większa presja społeczeństwa i widać jakieś światełko w tunelu, że coś może się zmienić. Nie jestem pewien, czy zmieni się na lepsze, ale obecny status quo przestaje działać. Z czego się cieszę. Także, co prawda to już jest dalej, bliżej końca roku, mieliśmy okazję zobaczyć, jak Mark Zuckerberg, jak um, Tim Sweeney, nie pamiętam jak się nazywa twórca Twittera, i wiele innych występowało przed komisjami i jak ładnie przed nimi kłamało. Zuckerberg, jak możecie zobaczyć, w ogóle nie wygląda jak człowiek, to już jest praktycznie dowcip, ale no, on nie wygląda jak człowiek, nie ma co ukrywać. I co mnie najbardziej w tych wszystkich nagraniach przeraża, jak oni kłamią, jak oni nie chcą się do niczego przyznać. Um, bardzo mi się podobało, jak i Zuckerberg, i e, twórca Twittera, e, o, Dorsey się nazywa, Dorsey, e, nie chcieli się zobligować do czegokolwiek. Byli pytani wprost, kiedy dostarczą pewne informacje, bo mieli dostarczyć je wcześniej, nie dostarczyli, oni cały czas we'll go back to you. Ale kiedy naciskali na nich, obligujcie się do terminu, to robili wszystko, żeby się nie zobligować. Um, ta niesamowita nieszczerość tych ludzi pokazuje, także dla mnie się przejawia, że nie możemy aż tak ufać także ich platformom. Um, ten temat się ciągnął praktycznie cały rok, bo na początku roku też były inne przesłuchania, ale to się ciągnie i to jest dalej coś, co się dzieje. Um, uważam, że ingerencja rządu w takie rzeczy zawsze źle się kończy, ale z drugiej strony jest zawsze powstaje z tego powodu, że my sami nie potrafiliśmy się wyregulować. Więc z jednej strony się cieszę, z drugiej strony podejrzewam, że nikt nie będzie zadowolony z ich ingerencji, ale no cóż, taki jest los. Inną rzeczą, która mnie osobiście dotknęła, to jest P C Lab został zamknięty. E, bardzo lubię, lubiałem tą stronę, nieraz korzystałem z ich pomocy przy konfiguracji komputera i w tym wypadku zamknęli się dosłownie parę dni przed tym, jak mój komputer nawalił i musiałem składać nowy. Na szczęście e, udało mi się jeszcze skorzystać z ich przewodników, bo były w miarę aktualne, ale teraz rzekomo wszystkie materiały są na stronie Komputer Świat. Co prawda mam problem się tam odnaleźć z tymi rzeczami, więc już niestety ich nie czytam i bardzo tego żałuję. Jest jeszcze wiele innych wydarzeń, o których można mówić, ale ja bym zakończył ostatnią rzeczą. Cyberpunk wyszedł na początku grudnia i, i fani, i ludzie nie są ogólnie zadowoleni. Jest strasznie duża ilość bugów, jest strasznie dużo problemów z grą. Jest nawet parę sugestii pozwów, że inwestariusze byli oszuka- oszukani i Co ja bym jedynie chciał sprostować, kiedy zaczął się development. Bardzo dużo osób mówi, że no, gra jest w developmencie osiem lat. Ale jak możecie zobaczyć no, te stare materiały z dwa tysiące szesnastego, to tak naprawdę development gdzieś pełną parą zaczął ruszać po wydaniu Wiedźmina Trójki i wszystkich D L C do niego. Że w dwa tysiące szesnastym profil Cyberpunka nie był aktualizowany na Facebooku przez dwa lata. No i pewne jakieś pojedyncze osoby pracowały na tym wcześniej przy pracach koncepcyjnych, ale development góra trwał cztery lata. Dalej jest długo i nie chcę tutaj się tłumaczyć tej firmy, bo uważam, że zrobili wiele błędnych decyzji, ale no jest to miejsce, w którym to chciałem zaznaczyć, że to nie jest aż tak długo, jak nam się wydaje. Chciałem teraz przejść do części kolejnej, a mianowicie ym, podyskutować o osobach, które i uważam, że są warte obserwowania przez to, co zrobiły w tym roku. Chciałbym to zrobić w miarę przekrojowo, przejść przez całe I T, nie koncentrować się tylko na testowaniu. I sporą ilością tych osób miałem kontakt. Część z osób to było wcześniej moi znajomi, do części osób ja sam się odezwałem, bo uważam, że to, co robimy, jest wartościowe. E, więc mam nadzieję, że to nie wygląda jakieś po prostu kumoterstwo, ale po prostu te osoby uważam, że są warte zainteresowania. Pierwszą osobą, o której chciałem powiedzieć, jest właśnie Artur Molendowski, autor bloga, podcastu Chwila dla Admina. Dlaczego o tym mówię? Jest bardzo mało materiałów takich typowych dla admina. Jest teraz w erze DevOpsa, y, oni trochę bardziej mają więcej rzeczy, ale mimo wszystko takiego typowego admin, rzeczy dla admina nie ma na naszym rynku. I właśnie tutaj Artur zaspokaja tą niszę. Bardzo się cieszę, że to robi, bo uważam, że admini to bardzo niedoceniona grupa społeczna i ich widoczność uważam za bardzo istotną. Drugą osobą, o której właśnie chciałem wspomnieć, jest Marta Firlej. Marta występowała nawet tutaj gościnnie u nas w, na live'ie ITea Morning i jej wkład w społeczność testerską jest niedoceniony. Marta jest praktycznie osobą, która działa na backstage'u. Mało ją widzimy publicznie, ale jest ym, aktywatorem, który naprawdę wiele rzeczy się dzieje dzięki temu, że ona komuś zasugerowała coś, kogoś pchnęła. I jej talent mogliśmy doceniać, bo uczestniczyła w komisji teraz właśnie w Eurostarze przy organizacji eventu w tym roku. Wiem, że pomagała także przy Hustefie. Wiele mniejszych inicjatyw ma jakieś korzenie tutaj właśnie w współpracy z nią. Testfest to duża jej zasługa i ta lista idzie w długo. To, za co ja bardzo doceniam Martę, to jest także to, że Ona nie ma problemu, żeby mówić także o negatywnych rzeczach. Nieraz feedback, który dostałem od niej, tyczył się rzeczy, które robiłem źle, które nie powinienem był robić i które powinienem był zrobić lepiej. I to jest coś, co bardzo rzadko dostać od ludzi z twarzą w twarz. No, anonimowy feedback negatywny jest często mało warty, bo po prostu to są najczęściej jakieś wyzwiska, a tutaj naprawdę jest często przemyślony, wyważony feedback. Za to właśnie bardzo cenię osobiście Martę. Um, I dlatego mu warto ją obserwować, bo niestety mało z tych rzeczy, inaczej, ona się nie promuje, więc nie za bardzo widzimy tego, co ona faktycznie robi, ale jak już gdzieś widać, że coś robi, warto się tym zainteresować. Kolejną osobą jest Joanna Moćko. I T Matters jest bardzo ciekawą inicjatywą. Jest to konferencja, która moim zdaniem trafia w potrzebę na rynku, która jest, którą, o której się praktycznie nie mówi, o naszym zdrowiu, o naszym zdrowiu w naszej pracy w I T. Ja po części pomysł, że rozmawiałem z optometrystkami w ramach I T Morning, wyszło z tego, że właśnie tak samo jak tutaj I T Matters myślał o naszym zdrowiu psychicznym, tak to wyszło z tematu dbania o nasze zdrowie, gdy pracujemy. Joanna obecnie także współpracuje przy Restormingu. Jestem bardzo ciekaw, co wyjdzie z tej współpracy. Rozmawiamy trochę, by zrobić także w ramach tego live, w ramach I T Morning live'a, gdzie pobawimy się z Restormingiem. Miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Ewelina Wyspiańska-Trojarz jest osobą, którą gdzieś się przewijała w świecie I T cały czas. Jakoś byłem świadomy gdzieś tam na pograniczu, że ona jest. W tym roku trafiłem na parę jej artykułów w ramach gry w I T, czy jakichś postów na jej Facebooku. I bardzo dużo z tych materiałów korzystałem, nawet dwa razy chyba pojawiły się w ramach I T Morning. Obecnie korzystam także z jej pomocy jako career coacha, że dyskutujemy, bardzo mi pomaga pewne rzeczy przeprocesować i popracować nad sobą. I to jest pierwszy moment, kiedy się przekonałem faktycznie do coachingu, bo jakoś nie kupowałem tego wcześniej, ale w ramach współpracy z nią bardzo w to, wie- w to zacząłem w to wierzyć. I tutaj właśnie Ewelina udziela się także w wielu inicjatywach, to też warto obserwować, dlatego trafiłem na tą listę. Póki co gadaliśmy same jakieś miękkie rzeczy już dość długo, no to teraz kolejną osobą jest Bartosz Adamkiewicz i jego strona Level Up.
Jest to bardzo ciekawe podejście do dyskusji o programowaniu. Ma tutaj rzeczy, co prawda związane czysto z C-Sharpem, ale robi naprawdę dogłębne tutoriale, gdzie on wchodzi w głęboko w jakiś temat i robi pełną analizę wydajności, jak pewne rzeczy działają, jak one są zbudowane. To nie są wideo, za których ja bym szukał. To jest właśnie to też ciekawość, bo to są tak zaawansowane tematy, że ja nawet nie wiedziałbym, jak to szukać, ale mam go dodanego w R S S-ie i co mi wyskoczy jakieś wideo, to bardzo często je oglądam, jest później a, a więc tak to działa. Warto o tym wiedzieć, warto to zapamiętać. Co prawda sam bym nigdy tego nie poszukał, więc w ten sposób to trafia do mnie. No i z osób, o których chciałem powiedzieć wprost, to tyle. To są te pięć takich najważniejszych osób, które uważam, że warto obserwować ich content, bo robią ciekawą robotę. Yy, warto patrzeć, co się z nimi dzieje. Ale jest bardzo długa lista osób, których bym także chciał wspomnieć. Niestety nie mogę wspomnieć o wszystkich, bo bym, sam to wideo miałoby chyba z cztery godziny, więc jeszcze tylko parę osób. Pierwszą jest to bardziej event, debatka. Jest to event, który powstał na początku roku, gdy zaczął się COVID. Sam uczestniczyłem w dwóch chyba wystąpieniach. Od sześciu miesięcy jest nieaktywny, ale moim zdaniem było to coś, co trafiło w punkt w ramach, w ramach kowida. Adrian i Michał bardzo dobrze to zorganizowali, bardzo fajnie to działało, fajnie, że to się wydarzyło i, i jakkolwiek to się więcej nie dzieje, ich obu warto dalej tutaj obserwować, bo mam nadzieję, że wymyślą, jak ten temat dalej pociągnąć. Inną inicjatywą, bardzo podobną, która się praktycznie przez cały rok dzieje, to jest właśnie kwarantanna. Powstała ze współpracy Kraki z paroma innymi meetupami i sam występowałem tutaj dwa razy. Idea tego przedsięwzięcia jest bardzo podobna jak debatka, czyli po prostu nie możemy zrobić meetupu fizycznie, spotkajmy się online. Debatka, Kraka, tfu, Kraka, kwarantanna wystartowała niedługo po tym, jak ja zacząłem I T Morning. Aleksandra Kornecka jest kolejną osobą, którą chciałem tutaj wymienić. Ola w świecie testerskim jest bardzo znana, ale Ola coraz bardziej wchodzi poza ten świat. Wiem, że prowadzi różnego typu lightning talki, prezentacje, gdzie rozmawia z, o I T z osobami spoza naszego grona, żeby przetłumaczyć im, wytłumaczyć im, jak w ogóle całe I T działa. Poza tym występowała na Eurostarze, więc tutaj też dużo zasługi dla niej za to. I co ja najbardziej zapamiętałem, to jej wystąpienie z Lidią Zajchowską, przepraszam, gdzie Pani Lidia opowiadała, jak wyglądało programowanie, praca w I T dawno temu. I Ola podawała komentarz, jak te wszystkie rzeczy działają teraz, jak one wyglądają teraz. E, bardzo fajna rzecz, bardzo fajne wydarzenie i kudos dla Oli, że w tym uczestniczyła. Emila Lędzion w naszym środowisku też jest bardzo znana. W tym roku Emila występowała na paru konferencjach, ale to, dlaczego tutaj trafiła, to jest coś, czego przyznam się szczerze, nie wiedziałem. Emila bardzo dużo się udziela także organizując pewne akcje charytatywne, gdzie organizuje jakieś wydarzenia tylko po to, żeby zebrać pieniądze na przykład dla domu dziecka. Obecnie szykuje się takie wydarzenie, zrozumienie testowanie, zrozumienie testowanie A P I. I to nie jest pierwszy raz, jak coś takiego Emila robi. Ja kompletnie to przespałem, bo Emila jakoś za bardzo się tym wszystkim nie chwali, mimo że to są bardzo istotne wydarzenia i dlatego zachęcam was do obserwacji Emilii, bo nawet jeśli nie będziecie chcieli wziąć udziału w tego wydarzeniu, to jest opcja, żeby dorzucić się swoją cegiełkę dla tych organizacji, dla których zbiera pieniądze, więc zachęcam. Kinga Witko jest następną osobą. Kinga obecnie robi coś ciekawego. Ona próbuje łączyć jakieś tematy eko z tematami związanymi z I T, ale także wychodzi poza testowanie. W sensie Kinga tak naprawdę, jak się śmiała ostatnio na Twitterze, ona dopiero wróciła do testowania. Też właśnie jej blog jest powiązany z I T, ale patrzy tak szerzej, że na przykład dyskutuje o tym, jak można się uczyć, jak można uczyć dzieci. I to jest właśnie coś dość niezwykłego. Dlatego trafiła na tą listę. I ostatnią osobą jest Programmer Girl. Programmer Girl Weronika nieraz tutaj trafiała. W tym roku organizowała między innymi Advent Calendar po raz kolejny. Zaczęła prowadzić szkolenie z Azure DevOpsa. Została M V P Microsoftu. Jeśli to nie sugeruje wam, że to jest osoba, którą warto obserwować, to już przyznam się szczerze, nie wiem, co więcej można powiedzieć. Dobra. Kończmy gadanie o świecie i zacznijmy gadać o moim, o moim dorobkach, to co u mnie się wydarzyło. Dla mnie rok zaczął się od czegoś, co nazwałem twelve Program Challenge. To było, to było wydarzenie, które zacząłem w listopadzie zeszłego roku. Nie wiem, czy widać, ale ochlapałem sobie okulary, pijąc herbatę, taki jestem, wodę, taki jestem zdolny.
twelve Program Challenge to było zadanie, które sobie postawiłem. Co miesiąc miałem wygenerować program. Założenie było proste. Miałem strasznie dużo idei, które nigdy nie realizowałem. Chciałem je przemielić i zobaczyć, w końcu zobaczyć, czy któreś z nich są coś warte. Więc założenie było, że w, miejsc, w miesiąc doprowadzić P O C-a, który będzie mi w stanie pomóc określić, czy to jest coś, co chcę robić, czy nie. Dodatkowo miało to mi pomóc w rozwoju moich zdolności programistycznych i planowania oraz projektowania architektury. Ogólnie uważam, mimo że nie dokończyłem tego wyzwania, zrobiłem osiem programów i I T Morning trochę mi popsuło plany, nie byłem w stanie robić jednocześnie I T Morning i rozwijać tego, ale mimo wszystko napisałem parę programów, z których jestem bardzo dumny. Napisałem linter do analizy łańcuchów w C Sharpie, z którego nieraz korzystam. Napisałem narzędzie do przeszukiwania map myśli, które dalej jest moim podstawowym narzędziem pracy i napisałem generator kontentu. To jest w cudzysłowie generator kontentu. Jest to program, który pomaga mi tworzyć wkładki do odcinków. Po prostu zbieram obecnie w Pockecie, wcześniej na mapie myśli, yy, artykuły, które chcę wykorzystać w ramach I T Morning i on mi później generuje na bazie tych opisy odcinków, no wiadomo, nie wszystkie, bo część muszę dalej pozupełniać. Yy, generuje mi także, tworzy mi nowe linki do użycia i to wszystko mi bardzo skraca czas pracy. Yy, w tygodniu tak przeciętnie dzięki temu programowi zaoszczędzam z godzinę, półtora czasu. Jestem bardzo dumny z tego, co napisałem. Ale tak naprawdę to, co najbardziej mnie nauczyło to wyzwanie, to jest jak robić proof of concept. Jak siąść do tematu, żeby naprawdę go okroić do minimum minimum, żeby zobaczyć, czy pomysł ma sens. I to jest coś, co procentuje u mnie od tamtej pory. Yy, także pomogło mi bardziej zrozumieć, właśnie wyszukiwać esencji tego core'a wszystkich wyzwań. Uważam, że dużo rzeczy, które wyciągnąłem w trakcie tego, także jak, jak myśleć o architekturze, jak te rzeczy planować, żeby to miało sens, żeby to można było później rozwijać, ale także jak nie przeinwestowywać czasu w wyplanowanie tego, żebym jednak się wyrobił w czasie, bardzo pomogło rozwinąć mi moje umiejętności, które doprowadziły do tego też, że w pracy dostałem awans na test architekta. Uważam, że to nie jest tylko zasługa tego wyzwania, ale uważam, że te wyzwanie dało mi te szlify, których mi brakowało, żeby wejść na te poziomy, które potrzebowałem. Um, wydarzyło się w tym roku wiele innych ważnych dla mnie rzeczy. Um, I T Morning jest to projekt, który wystartował w kwietniu. Po prostu potrzebowałem coś z sobą zrobić na kwarantannie, bo widziałem, że za dużo gram na komputerze. I I T Morning zrodził się z tego. Przez te osiem miesięcy, bo to już jest osiem miesięcy, jak to robimy, yy, wydarzyło się wiele, wiele kombinacji, wiele modyfikacji. Jak zobaczycie sobie, jak wyglądają odcinki teraz, a jak wyglądały na początku, yy, to jest bardzo drastyczna zmiana.
Jestem bardzo happy, że udało mi się to odpalić. Znowu z tego bardzo dużo wyciągnąłem. Dzielenie się wiedzą jest coś, co jest w szczycie moich wartości. Uważam, że to, co nas robi lu- ludźmi, to jest to, że potrafimy gromadzić tą wiedzę i się nią dzielić. I to jest, że mogę w tym uczestniczyć, jest dla mnie wielki zaszczyt. Um, jeśli chodzi o takie dodatkowe tematy w tym roku, to dla mnie to był rok pod znakiem Audible. Ja bardzo długo trzymałem się z dala od Audible. Moje pierwsze podejście nie skończyło się za dobrze. Tak naprawdę pierwszy raz do Audible przekonałem się w zeszłym roku, pod koniec, jak zacząłem bawić się, jak zacząłem po prostu um, zaobserwowałem, że już mnie podcasty trochę nudzą i potrzebowałem odskoczni od podcastów przy wyprowadzaniu psa, przy robieniu innych zajęć. I pierwszą książką, którą wziąłem sobie w tym formacie, było Phoenix Project. Tak mnie wciągnęła, że z psem chodziliśmy osiem godzin, bo po prostu nie chciałem skończyć spaceru, póki książka się nie skończy. Od tamtej pory przeczytałem, czy przesłuchałem całkiem sporo książek. Punkt odcięcia, gdzie to będzie? O! To się... Loser Thing było pierwsze coś, co przeczytałem, w, przesłuchałem w dwa tysiące dwudziestym. Ogólnie nie polecam tej książki. Reszta książek, którą jest tutaj na liście, mogę zarekomendować, ale Loser Thing akurat to było bardzo słabe. Spodziewałem się więcej po Scottie Adamsie. Um, niestety Audible nie jest idealna. Ja zauważyłem jeden problem. Nie wyciągam e, aż tak dużo z formy słuchanej. W sensie przesłucham, mam dużo haha momentów, ale na przykład jak chcę powtórzyć sobie jakieś ćwiczenia, nie mogę zaznaczyć sobie poprawnie fragmentów, żeby do tego wrócić. Robienie notatek ze słuchu też nie jest dla mnie. I to jest coś, co muszę rozwiązać. To jest mój obecny cel. Jeśli chcę dalej korzystać z Audible, do nauki to jest cel, nad którym muszę popracować. I tym sposobem płynnie przechodzimy na moje plany na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Pierwszą rzeczą, którą chcę zrobić, to jest dalej rozwijać I T Morning. Dalej chcę rozwijać I T Morning. Obecnie przebudowuję stronę mojego bloga, a czy wystawiam nową, żeby także korzystać bardziej z materiałów, które tutaj mam udostępnione. Chcę też napisać jakiś program, ale to bardziej bliżej końca roku, który pozwoli wam przeszukiwać artykuły i, i wracać do materiałów, które wam zapadły w głowę. E, Także myślę nad zrobieniem grupy na Facebooku, żebyśmy wszyscy mogli się dzielić tego swoimi materiałami. E, Powiedzcie, co w ogóle o tym sądzicie. Jestem bardzo ciekaw waszej opinii. No i Chciałbym zrobić certyfikat. W tym roku miałem plan zrobić A Z dwieście trzy, ale nim byłem w stanie się przygotować, ten certyfikat został wycofowa-, wycofany, więc jego następcę planuję zrobić w przyszłym roku. Chciałbym wziąć także udział w sześciu wydarzeniach fizycznych, więc mam nadzieję, że COVID ustąpi. I na zakończenie chciałbym być także o wiele bardziej aktywny w social mediach. To są mniej więcej takie plany powiązane dla mnie na ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy. A wy jakie macie plany? Jaki dla was był rok dwa tysiące dwudziesty? Bo też bym chętnie to usłyszał. Wow, gadam dość długo. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję też, że ze mną byliście. To był długi odcinek i tak jak mówiłem, chętnie usłyszałbym, jak wasz wyglądał rok dwa tysiące dwudziesty. I jedyne, co mi pozostaje, to życzyć wam szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia w następnym odcinku I T Morning. Pa, pa.